Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy, bliźnięta waga wodnik od piątego do jedenastego lutego. Tarot, karty cygańskie. Dobrze, zaczynamy od bliźniąt Tarot. Co dla Was, kochane bliźniaki, bliźnięta? Zobaczmy, co tutaj się szykuje. Poniedziałek, ósemka mieczy, takie zawieszenie, troszkę obawy, co dalej, możecie czegoś szukać w internecie. Także taki dzień spędzony, moi drodzy, na przeszukiwaniu, ale też troszkę takich spraw no, niewyjaśnionych może być, co będziecie chcieli coś wyjaśnić, a nie bardzo będzie Wam to wychodziło. We wtorek wyruszacie gdzieś, ale tutaj jest zmiana na coś lepszego. Idziecie o poziom wyżej i bardzo dobrze. Możliwa właśnie podróż we wtorek. W środę dobre współprace, dobre relacje zawodowe, finanse lepsze. Ktoś przychodzi z propozycją. No, nawet możecie się tutaj czegoś też uczyć, douczać. Kurs jakiś, szkolenie. W czwartek, po takim pracowitym dniu jak środa, w czwartek jest spokój w rodzinie, szczęście, spotkania. Oczywiście ktoś może przyjść i zaprosić Was na jakąś uroczystość rodzinną i będziecie z tego powodu szczęśliwi. W piątek jest nowy początek, odcinacie się od starych spraw, idziecie poziom wyżej znowu, bo wtorek taki był i tutaj piątek też. Także bardzo dobry czas na rozmowy, podpisywanie dokumentów jest yy, dobrze. W sobotę to już w ogóle jest miłość, wydarzenia związane z waszymi dziećmi, z waszą rodziną, szczęście, yy, nawet możecie się zakochać. Ale kochane bliźnięta, yy, pamiętajcie o tym, żeby tutaj wszystko dokładnie przedyskutować i oczywiście, bo te dyskusje, rozmowy są tu na pewno potrzebne, nawet w niedzielę. Potrzeba rozmowy z rodziną. I w niedzielę jest taki impas, poczucie pułapki, byście chcieli coś zrobić, ale trzeba się zastanowić, może wiele zadań. No tak to wygląda, ale jest tydzień wspaniały.
Yy, powiem szczerze, że i zawodowo, rodzinnie dużo się zmieniło u bliźniąt, bardzo dobrze. Uważajcie na alergie, drobne przeziębienia, bóle głowy od zatok, kaszelek, tego typu sprawy, układ moczowo-nerkowy. Ale zdrowie dosyć dobre, to są drobne dolegliwości. Wizyta bądź wiadomość od kobiety w Twoim domu, tak? Albo wizyta w Twoim domu, albo wiadomość do Twojego domu od kobiety, albo od kobiet. I to będzie dla Ciebie bardzo ważne. Także super. No dobrze, kochani, dobrze. I teraz przechodzimy do wagi. Od piątego do jedenastego list-, yy, lutego. Co ja z tym listopadem? Lutego. Wczoraj długo pracowałam i dzisiaj te filmiki bardzo późno, ja wiem. No dobrze, kochani, zobaczmy. Dużo pracy wczoraj miałam. Dobrze, zobaczmy, co dalej. Uwagi. Waga, poniedziałek, rodzinny, spotkania, miłość, yy, harmonia, bezpieczeństwo, szczęście. No super. We wtorek też dzielenie się tym, co mamy, przypływy finansowe. Super się dzieje we wtorek. Uwagi. W środę karta świata, albo będziecie gdzieś wyruszać, albo też szukać czegoś w internecie, ale jest sukces. Co byście nie robili, to działacie z rozmachem, wyzwalacie się spod czyichś y, takich y, więzów, tak? Spod y, czegoś trudnego wychodzicie, tak? W czwartek trójka mieczy, no, ja bym powiedziała, że oczekiwanie, bardziej jak ten smutek, smutek z powodu oczekiwania. O. I ten czwartek troszkę tak trzeba będzie przeczekać na coś, a na co czekacie? Na podróż, bo w piątek gdzieś będziecie wyruszać z kobietą do kobiety, jest radość. W sobotę również się tajemnica u Was wyjaśnia. Wyjaśnia się tajemnica z kobietą. Kobieta Wam może zdradzić jakiś sekret rodzinny. I w niedzielę wszystko tutaj się układa harmonijnie, jest zadowolenie, jest szczęście, rodzina, znajomi, spotkania i dużo śmiechu, wspominania przeszłości. W zdrowiu uważajcie na sprawy, troszeczkę nerwowość, stresy Was mogą dopaść, bóle głowy od zatok, jakieś ukryte sprawy kobiece może, jakieś nerwobóle, o takie rzeczy.
Drogie wagi, tutaj pieniądze pod kontrolą, mogą uciekać pieniądze na podróże, tak? Uważajcie też w podróży, żeby ktoś was nie okradł, żeby ktoś wam czegoś nie zabrał, nie wyrwał jakiejś torebki, nie zabrał walizki, no takie rzeczy. Uważajcie na siebie. No dobrze, na pewno będziecie uważać. I wodnik. Od piątego do jedenastego lutego. Co u wodnika? Czy to będzie dobry tydzień? Myślę, że tak, bo karty macie bardzo fajne. Wspaniałe karty. Wspaniałe. Tak czułam, już czułam, że to będzie dobry tydzień. Ósemka mieczy, szukanie czegoś w internecie, ostro. Też obawy, czy znajdziecie coś, czego szukacie. O, ja bym tak powiedziała. We wtorek spotkania z przeszłości, ktoś Was odwiedza, przyjaciel, i macie szczęście, sympatycznie jest, rozmawiacie, ktoś może Was odwiedzić, Wy możecie też spotkać przez przypadek kogoś, także jest tutaj jakaś też niespodzianka, która daje radość. W środę ta kobieta, królowa monet, no to przynosi szczęście i pieniądze, zadbany dom, możecie naprawdę coś tutaj do domu kupić, super atmosfera, są finanse, jest spełnienie. W czwartek jest as monet, to w ogóle bardzo dobre pieniądze, przychodzą do Was, nowe początki, nowe działania. Możecie otwierać biznes, szukać, moi drodzy, naprawdę tutaj jakichś wspólników nawet, no nie wiem, tutaj jest ogólnie przy asie monet polepszenie finansów i dobre perspektywy w materii. W piątek sprawy urzędowe, być może będzie to związane z jakimś urzędem, może otrzymacie jakąś dotację nawet w tym roku, albo kredyt, coś w tym rodzaju. Także wszystko się wyjaśni w przyszłości, sprawy urzędowe pójdą o poziom wyżej, tak? I oczywiście też może być wygrana sprawa sądowa, odszkodowanie z, ze sprawy z przeszłości, z sądu. Super. W sobotę dwójka pucharów, te puchary przynoszą miłość, zgodę, porozumienie. Jest szansa na to, że zakochacie się, szczególnie tutaj, ojej, zakochanie, miłość, bo w niedzielę jest taki spokój, spełnienie, wyjście gdzieś razem nad wodę, spacery, ale też piękny prezent możecie otrzymać od drugiej połówki. Miłość przede wszystkim, ale są też właśnie wiadomości o jakichś sprawach, moi drodzy, od, od mężczyzn, że mm, mogą oni coś tam mm, na przykład stracić, tak? Mogli stracić. Także mm, miłość na pewno, ale też wiadomość Was zaskoczy od mężczyzn, od y, ludzi, którzy no, mogli coś przegrać, mogli coś stracić. Takie to wiadomości. No właśnie, ciekawe, ale to nie dla, to dla Was, ale nie bezpośrednio, tak? Tylko o Waszych znajomych, przyjaciołach, o rodzinie na przykład. No dobrze, kochani, ja Was pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę wspaniałości. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się ciepło.